Witam serdecznie Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina dwudziesta piętnaście, a więc zaczynamy. Pamiętajcie, wszystko co tu jest powiedziane, to jest po prostu moje rozmyślanie, moje takie szkoleniowe, jak to się mówi, wskazówki i nie jestem żadnym radcą i doradcą finansowym, w ogóle żadnym analitykiem giełdowym. Jestem wróżbita, wróżbita Boguś, który dla Państwa będzie wróżył z kuli w temacie wykresów i różnych tam rzeczy. Tak więc zapraszam do oglądania. Jeżeli pierwszy raz jesteś, to pamiętaj, że możesz mnie zasubskrybować, możesz mi dać kciuka, lajka, możesz skomentować, możesz też komuś polecić mój film. No niech ludzie oglądają. Jest to kanał dla takich ludzi prostych jak ja, szanowni Państwo, którzy chcą zacząć inwestować, czy po pięćdziesiąt złotych, czy po sto złotych i nie patrzeć na tych wszystkich leszczy, którzy tam mają po trzysta czterysta milion na koncie. No bo czym tu się, czym tu się chwalić? Trzeba się chwalić tym, że zacząłeś coś robić, tak? Że coś zacząłeś zmieniać w swoim życiu. O tym się chwal. Rzuciłeś palenie, tak jak ja. O, tym się mogę pochwalić. Rzuciłem palenie, nie palę i mówię. I to jest właśnie to. A więc ja się tym w ogóle szczycę. No jeszcze raz Państwu podkreślam. Czym możesz się pochwalić, to napisz w komentarzu. Przestałeś palić, może przestałeś pić, przestałaś pić, a może przestałeś cukierki podjadać, słodycze podjadać. No, a może, no, albo co tam jeszcze możesz, no. Albo przestałeś się spotykać, no, z dziewczynami non stop, tak? No, już, już ci wystarczy na przykład, no nie wiem, no. <laughs> Nałogów jest mnóstwo, szanowni Państwo. A więc ja mam taki nałóg, który powoli, no, przestaje być już w ogóle nałogiem i to jest najważniejsze. Dobra, więc co dzisiaj i z czym dzisiaj będziemy ruszać, już Państwu pokazuję. A więc tada! Nowa seria, szanowni Państwo. Amerykańskie pasibrzuchy giełdy. Dzisiaj pierwszy król dywidend, szanowni Państwo. Dzisiaj pierwsza akcja, jeżeli chodzi o dywidendy. Jak widzicie, tu jest flaga jakaś tam amerykańska. Coś tu się, powinno coś tu więcej być, ale tak wyszło. I będziemy mieli amerykańskich arystokratów, królów dywidend. A więc, szanowni Państwo, zaczynamy alfabetycznie od pierwszego odcinka, a więc dzisiaj ruszamy z tym tematem i serdecznie Państwa zapraszam do oglądania tej serii. Może raz w tygodniu ten odcinek będzie robiony, jeżeli się spodoba pasibrzuchy giełdowi. Ja też jestem pasibrzuch, więc pasuję do tego, może nie aż taki, jeszcze nie aż taki, no ale no, mówię Państwu, no nie jest źle. Tu, tu więc zaczynamy, tutaj będzie data, data wpisana mm, za chwilę, jak już powstanie ten film, bo mówię Państwu, że powstanie, a za chwilę to się spierdzieli, bo coś te moje programy jakoś mi tak idą nie po rękę.
No dobra, no to szanowni Państwo, dzisiaj pierwsza akcja będzie taka. A, B, B, V I E. Co to w ogóle jest? To ja też Państwu <laughs> nie powiem, więc zajrzymy do naszej tajnej skrzynki, co tam o tej firmie w trawie piszczy. Tak więc już Państwu mówię, poprzez czat G P T, szanowni Państwo, możemy przeczytać, że firma A B B V I E to amerykańska firma biofarmaceutyczna, powstała w dwa tysiące trzynastym roku jako wydzielona spółka z Abbotta. Tak, siedziba jest w Ameryce, tak. Koncentruje się na opracowaniu i sprzedaży leków stosowanych głównie w leczeniu jakichś chorób, takich nowotworów, chorób neurologicznych, dermatologii i tak dalej. Firma zatrudnia, szanowni Państwo, pięćdziesiąt tysięcy pracowników na całym świecie. Jej kapitalizacja przekracza trzysta milionów dolarów. No, wybiła się ta firma dzięki Humira, jak takiemu leku. Nie wiem, szanowni Państwo, co to jest za lek, ale no jest. No i jako e, mówimy, że to jest król arystokratów dywidendowych, jak powstała tutaj w dwa tysiące trzynastym roku, ale ona jest zaliczana jako przedłużenie swojej, mówię, mamusi. To jest córeczka, to jest córeczka, szanowni Państwo, a to jest poniżej, to jest mamusia. O, mamusia. A więc ta mamusia tu jest od tysiąc osiemset któregoś roku, jest, istnieje A B B V I E od dwa tysiące trzynastego. Co za tym idzie? Ta firemka wypłaca dywidendy. Zamiast, szanowni Państwo, zobaczcie, w dwa tysiące czternastym dwa przecinek osiem, w piętnastym trzy procent, w szesnastym trzy przecinek sześć, w siedemnastym trzy przecinek osiem, w osiemnastym cztery przecinek jeden, w dziewiętnastym cztery przecinek siedem, w dwa tysiące pięć, dwa tysiące jeden cztery przecinek siedem, no wtedy były covidy, to dobrze szło. dwa tysiące dwudziestym drugim trzy przecinek dziewięć, dwa tysiące dwudziestym trzecim trzy przecinek osiem procent, dwa tysiące dwudziestym czwartym trzy przecinek cztery procent, no i teraz może prognoza będzie trzy procent. I prawdopodobnie tu się spierdzieli i będzie znów ze dwa i pół może w przyszłości. Wnioski są, szanowni Państwo, takie, że, że nasza najwyższa stopa dywidendy była dziewiętnasty dwudziesty rok pięć procent. Okres był duży wahań, tak około średnio jest trzy procent w skali roku. Od dwa tysiące czternastego roku regularnie y, zwiększa firma dywidendy co roku. Łącznie wzrosła w, y, o ponad dwieście siedemdziesiąt procent ta firma przez jedenaście, przez jedenaście lat. No to chyba nie jest, nie jest tragedia, szanowni Państwo. dwadzieścia siedem procent rocznie, hmm, firma rośnie, no to człowieku, można by tak powiedzieć, nie? No to to jest bajka. No dobra, to zaczynamy i spojrzymy, co tam w ogóle na tym wykresie tutaj będzie słychać, a więc no tak by wypadało. A więc zaczynamy amerykańskie pasibrzuchy i pierwsza akcja. Sprawdźmy, co tam słychać na tej akcji. Akcja, reakcja. A więc firma jest, mamy dwieście dwadzieścia osiem dolców, teraz kosztuje, troszeczkę nam spadła.
I mniej więcej sprawiłem sobie taki rysuneczek i widzę, że coś w tym stylu może się zaistnieć. I jakie tu mogą być w przyszłości spadki, szanowni Państwo, mi to wychodzi na to, że, uwaga, że tu się, tu już jest koniec piątej fali, będzie A, B i tu powinno być jakiś spadek. Mi tak się wydaje, że ta firma, no już czas zrobić jakąś korektę, no ile to możesz, panie, rosnąć w tą w nieskończoność, więc prawdopodobnie z mojej, mojej takiej tutaj, z takiej tutaj mojej wizji powinna być jakaś korekta, no, od, czyli stąd powinno gdzieś spaść w tym miejscu, czy do tego miejsca. Wątpię, żeby ta firma tutaj spadła aż, aż taki, taki, taki zakres. To jest moja wątpliwość, ale często, gęsto ludzie polują na te dobre, dobre ceny. Czasem i ta dobra cena może być. A więc sprawdźmy sobie, że to będzie do tego miejsca, abyśmy liczyli na spadek, to byłoby tyle. Co tam dalej? Jakbyśmy chcieli do tego miejsca, to byłoby ze czterdzieści procent, tak? Jak od tego miejsca by my musieli liczyć około pięćdziesiąt procent. Tak to wygląda. A więc teraz, jak już mamy coś takiego, sprawdźmy, że regularna cena jest bardzo dobrze. Mi to regularną cenę chodzi. Ja sobie już tutaj zaznaczę sobie jakiś long term, tak? Long term jest dwieście dwadzieścia osiem, więc ja sobie będę tutaj zaznaczał, w jaki sposób bym to rozgrywał. A więc około dziesięć tam i przy, przybliżmy sobie tak pi razy drzwi. Zaraz muszę po-, poszerzyć to, bo to tak mi lata. O, gdzieś to będzie tak, taki współczynnik. Pi razy drzwi, to nie chodzi, żebyśmy tutaj się mieli mm, tutaj łapać wszystkich za słówka. Ale zrobimy sobie na wizji. Zobaczcie, tu było dziesięć z haczkiem, tak. Tu już, zobacz, przeniosłem ten kwadrat, już jest jedenaście. Widzisz, jak to fajnie? Przeniosłem niżej, już jest prawie trzynaście, widzisz? No, tu mamy ile? Tu mamy już prawie piętnaście. Tu mamy siedemnaście. No i tu jakby my się liczyli jeszcze, by to miało huknąć, niech będzie tak. Tego miejsca. dwadzieścia. Dobra, jeszcze by my tutaj zrobili. Mhm.
No jakby to naprawdę miało się... Ja tragicznie by było, to zobaczymy. No i dobra. Teraz mamy taki obraz e, tej firemki. Co raczej wątpliwe, żeby to tak spadło, no ale szanowni Państwo, robimy long term. No to zróbmy to tak troszeczkę z głową. Ile mamy tego? sto, dwieście, sto, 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 sto. Raz, dwa, trzy, cztery. No mnie na przykład nie stać byłoby, żeby to tak spierdzieliło się aż tyle procent. No ale mówię, załóżmy, no nie, że nie będzie tej tragedii. No i zakładam, że nawet jakby to spadło, jakieś odwrócenie będzie, jakieś te pięć do dziesięciu procent być może się no, zarobi, tak? No to dobra, zaczynamy. Czyli od tego miejsca byśmy kupili za sto złotych, stówka. Dalej lecimy tutaj. Stów, stówka, nie, tu zmniejszmy to, bo do szesnastki, bo takie wielkie, takie mociąpanie my robimy, wielkie te założenia. sto, tutaj drugie sto złotych, drugie sto złotych, tak. I tu jest trzecie sto złotych. Cztery razy po stówce byśmy tu zrobili. A jak wychodzi tutaj? Wychodzi tutaj tysiąc złotych, tysiąc złotych i no tutaj tysiąc złotych. tysiąc złotych. O. I to by było takie założenie. Raz, dwa, trzy. No i czwarte też tysiąc złotych. Hmm. I teraz ja tak sobie Państwu powiem, z ciekawości sprawdzę. To jest raz, dwa, trzy, cztery tysiące, raz, dwa, trzy, cztery tysiące czterysta. Tak wyszłoby. cztery tysiące czterysta złotych. No, to byś potrzebował takiego kapitału, szanowny kliencie, moi drogi. <laughs> A teraz jakbyś miał duży portfel, dosyć wymagający, czyli tak tutaj sto, ja tu od razu będę liczył sto plus mm, dwieście, będzie dwieście plus dwieście plus sto to będzie trzysta. No trzysta, ale później policzę. trzysta, czterysta, pięćset, mhm. sześćset, siedemset, tu osiemset, tak? No i jak to wychodzi? Zobaczymy. sto plus, no to jeden plus dwa plus trzy plus cztery plus pięć plus sześć plus siedem plus osiem. No to wychodzi, mniej wychodzi. Jeszcze raz wyliczę, szanowni Państwo. Czyli tu tak sto złotych plus dwieście złotych plus trzysta złotych plus czterysta plus pięćset plus sześćset plus siedemset plus osiemset plus. No tak, widzicie Państwo? No i a tu będzie trzy tysiące sześćset. No i to macie taki sposób taki. To będzie drugi. A kolejny sposób to będzie mocniejszy, bo tu będzie inaczej. Tu jest sto. Nie, tu tego to już nie będzie, bo to tak podwójnie liczymy. To nie, to już masakra. To już byście Państwo poszli z portami sto, dwieście, czterysta, osiemset, tysiąc sześćset, trzy tysiące dwieście, sześć czterysta, no sto dwadzieścia osiem. O, kochanie, trzeba było mieć dwadzieścia, ponad około dwadzieścia tysięcy. Więc dobra, to są moje takie dwa sposoby, które bym, bym polecał. A więc tak, możecie Państwo wybrać ten sposób pierwszy, niebieski, i możecie Państwo albo wybrać ten sposób. O, oprócz tego, na tej firmie macie już podane gotowce. A teraz tego gotowca opierdzielimy go w drugą stronę. dziesięć procent i teraz, a od góry będziemy robić stałe, stałe ceny. Widzicie? Zobaczcie, jak to wyszło. Tu ceny się pogłębiają, coraz grubsze się robią, co coraz większe, widzicie? A teraz robimy tu ceny, będziemy mieli takie stałe. Dobra, niech będzie. O, tak będzie, dobra. No więc w górę będziemy jechać równo w tych samych cenach. Mhm. No nie wiem, dlaczego to się nie wejdzie. Tak więc jeszcze raz Państwa zapraszam do subskrypcji tego kanału, bo będziemy robić amerykański pasi brzuchów. Serdecznie Was zapraszam, subskrybujcie ten kanał. Ja będę co tydzień, postaram się robić te odcinki. Jak będzie zainteresowanie tymi pasi brzuchami, to powiem Państwu, że ja te, będę robił te odcinki co tydzień, więc mówię, serdecznie Cię zapraszam, subskrybuj ten kanał i pasi brzuchy będą co tydzień no, wskakiwać po prostu no, na weekend. Mam nadzieję, że, że spodoba Wam się to. No.
No dobra, to lecimy dalej tutaj z tymi pasibrzuchami. Tutaj cenę zrobimy taką. Pi razy drzwi. To nie musi być tak. No. Wystarczy, wystarczy. No i musicie Państwo teraz no, podjąć decyzję, w jaki sposób chcecie to wszystko robić. Przy, przy dwudziestu procentach zysku kasujecie to wszystko? Czy czekacie na pięćdziesiąt procent, jak firma Wam wzrośnie, czy po prostu długoterminowo zostaniecie z tą firmą na zawsze. A więc jak by to wyglądało, jeżeli ta firma pójdzie nam ku górze? A więc ta firma będzie wyglądać bardzo prosto. Już Państwu zaraz pokażę, w jaki sposób to będzie wyglądało, bo troszeczkę pewnie nie wiecie, w jaki sposób to wszystko prowadzić. No dobrze, to Państwu pokażę. Załóżmy, że tu kupiłeś za sto złotych. Wykres poszedł ku górze. Tu znów kupiłeś za sto złotych. A więc y, co się dzieje? A więc to się dzieje, że masz dwie stówki kupione, więc musisz podnieść cały ten swój schemat do góry na wykresie, tak? To musisz sobie podnieść na wykresie ku górze. O, o, widzicie Państwo. No. No i kolejna sprawa, wykres poszedł ci dalej do góry, a więc jak dalej poszedł wykres, mhm, no to też musicie Państwo kupić znów za stówkę i jak pójdzie dalej do góry, też za stówkę, tak? No. No zobaczcie Państwo, że raz, dwa, czterdzieści procent wykres nam poszedł w górę. No i tak jak poszło do góry, to znów cały ten cały harmonogram inwestycyjny musisz przełożyć do góry. Zobacz. O, zobacz, ten przekładasz do góry. Bo cały czas wykres szedł ku górze. No i teraz to samo to tyczy się tego wykresu. Zobaczcie Państwo, wszystko przekładasz do góry. To jest wszystko Twój taktyka, jaką będziesz rozgrywała, tak? Czy rozgrywał. Już Państwu pokażę. Troszeczkę tutaj cofniemy te, te ceny. Aha. Dobrze, już, już, już. Tak, tak się bałagan nam się tworzy. No. No dobra, to coś w tym stylu. Dobrze, i teraz, i teraz, i teraz załóżmy, że ta cena, tak jak mówiliśmy, poszła w górę, kupiłeś na czerwono, poszła tutaj, tu kupiłeś start, tu jest start twój, poszła cena w górę, kupiłeś znów za stówkę, poszła znów w górę, kupiłeś za stówkę, poszła w górę i znów kupiłeś za stówkę.
Wszystkie te musiałeś, musiałeś podnieść. Co, co się dzieje dalej? Jeżeli wykres w tym miejscu idzie w dół i teraz zakładasz, który sposobem, tym grasz czy tym grasz. Jeżeli tym grasz sposobem, to wykres cofnął nam się do tego miejsca, a więc tu musisz dokupić, tu musi być za dwieście złotych. Za ile kupiłeś? No widzisz, że kupiłeś za stówę, więc tutaj musisz dokupić plus co? No plus sto złotych musisz dokupić, tak, żeby było równo. I ten wykres, co się zrobiło? Dalej poszedł w dół, znów, tak, do tego miejsca. Zobacz tu, powinien być za trzysta. Wcześniej kupiłeś za ile? Dawno temu? Za stówkę, może trzy miesiące temu kupiłeś. No więc za ile musisz dokupić? Plus ile? dwieście złotych. dwieście, widzisz? I mamy razy tu trzysta i, i twoje inwestycje też trzysta. Co się dzieje dalej? No, co się dzieje dalej? Wykres znów poszedł do dołu, tak? Poszedł do dołu. No i tu jest co? Stu, za stówkę kupiłeś, ale będziesz kupić za czterysta. Ile brakuje ci tutaj? No, no trzysta złotych brakuje. No więc robisz tutaj plus, plus trzysta. No i co się dzieje dalej? <laughs> Co się dzieje dalej? No wykres ci na przykład no spierdzielił niżej, no do tego miejsca, tak? Tu powinieneś kupić za ile? Albo za tysiąc, albo za pięćset złotych. No i tu wychodzi, że za pięćset złotych powinieneś dokupić. A, a wcześniej już nic nie kupowałeś. No bo pierwszy raz ci cena zeszła poniżej ceny startowej. Więc co trzeba zrobić? No, musisz tutaj kupić za pięćset. Tak jest. Ten wykres co zrobił? Dalej poszedł w dół. Do tej ceny, tak znów. Bo mówisz, matko, ile, ile już mi zleciał? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent. Za ile musisz dokupić? No więc tu trzeba dokupić za sześćset, bo to jeszcze nigdy nie było kupowane. No i w ten sposób. No i co się dalej, co się dzieje dalej? Wykres znów ci poszedł. Ostatni raz gdzieś w to miejsce poszedł, tak? I tu za ile musisz dokupić? No za siedem stów, no. No. I teraz jak masz policzone w ten sposób, to są twoje zakupy, o, które się muszą zgadzać z twoim planem inwestycyjnym. Ten twój plan inwestycyjny na zielono to jest ten pierwszy, a na niebiesko to ten taki drugi. Ten drugi jest bardziej taki mocny, bo tu inwestujesz po sto złotych, a tu walisz po tysiącu, więc tutaj jest troszeczkę większe topnięcie i większe trzeba kasę wyskubać. Natomiast tutaj jest takie powolutku takie schodzenie. Jak w to sposób wychodzi, ja bym tak spojrzał na ten wykres, to taka tworzy się tam choineczka, czyli zobaczcie Państwo, jeżeli patrzymy na to zielone, to na to zielone wychodzi coś takiego jak choineczka, o coś takiego. No. Taka choineczka, czyli więcej, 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 no coś w tym stylu wychodzi, tak? Natomiast jak spojrzymy na, na tą choineczkę, no na tą choineczkę, to wychodzi coś takiego, o.
Tak. Tu i tu wychodzi tak, no właśnie. Tu coś spada i łup. To jest większy kapitał, więc yy, taki, taka inwestycja, taka to chyba yy, różnica, szanowni Państwo, jest dosyć duża. Tak to wygląda. Subskrybujcie ten kanał. Bardzo Państwa zapraszam. No, pasibrzuchy będą w każdy weekend będą nagrywane dla Państwa. Jeżeli Wam się spoda-, podobają się dywidendowe pasibrzuchy, to te pasibrzuchy będą no, systematycznie na naszym kanale i serdecznie zapraszam, subskrybuj ten kanał, żebyśmy się mogli tutaj z tymi pasibrzuchami no, rozwijać. Bo jak nie będzie zbyt dużej chęci ludzi, którzy by chcieli oglądać takie pasibrzuchy, no to, no to, to nie ma sensu, żeby ten kanał się rozwijał, jeżeli chodzi o te pasibrzuchy. Więc serdecznie Cię zapraszam, subskrybuj ten kanał i lajkuj. Tak więc dzisiaj chyba na tyle, jeżeli chodzi to całą taktykę inwestowania. Jeżeli się spodobało, to w przyszłym tygodniu zrobimy po prostu to samo. Na dzisiaj to już jest koniec. Serdecznie dziękuję za oglądanie. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybuj ten kanał, będę niezmiernie miło, będzie mi. Tak więc jeszcze raz na tym kończę dzisiejszy odcinek pierwszego odcinka z serii Pasibrzuchy dywidendowe. Serdecznie dziękuję za uwagę. No i co? Chyba się widzimy w kolejnym odcinku, tak mi się wydaje.